Witam Was w serii Potrzymaj mi drina. W tym odcinku moim gościem będzie tymczasowy mistrz KSW w wadze piórkowej Robert Ruchała.
Witam serdecznie, witam wszystkich, witam ciebie.
Oto Robercik, oto mistrz i dzisiaj z Robertem zmierzę się w trzech konkurencjach. Pierwsza to będą pompki na komendę, druga trzymanie sztangielek bokiem i trzecia sparring, jedna runda, 3 minuty MMA. Robert ma ze sobą pas, wygląda pięknie. Ze złota chyba, co?
Tak, chyba tak. <laughs> Trochę waży, trochę waży.
Bardzo to mogę podtrzymać?
No, potrzymasz, jak wygrasz ze mną tą ostatnią konkurencję.
Aha. No dobra, to ja <laughs> obiecuję wam, że zrobię wszystko, żeby móc go dzisiaj dotknąć, także grzejemy się i zaczynamy. Dobra, to szykujemy się do pierwszej konkurencji. Pokażę wam dokładnie, o co tutaj chodzi. Pompki na komendę. Ja zaczynam z rąk wyprostowanych. Na ten dźwięk schodzimy w dół, górę i trzymamy w górnej pozycji. Pełne pompki, klatką do ziemi, z pełnym wyprostem. Nie ma żadnego bujania ciałem, nie ma półpompek, żadnych oszukanych ruchów, tylko wszystko powoli, dokładnie. I teraz jeszcze sobie wytypujemy tak wstępnie, ile obstawiasz, do ilu dojdziemy?
Powiem tak, nie podoba mi się to.
Dobra, ja myślę, że zwykłych pompek można zrobić dużo więcej, bo jednak ta pauza na górze na pewno męczy. Więc obstawiam, że 35 to będzie taka granica, którą damy radę zrobić.
Jak ja kurwa chyba 20 to jest mój rekord taki, żeby zwykłe pompki zrobić. <laughs>
Aha. Dobra, tutaj mamy stoper. On jest odpalony, ale ja też będę liczył na głos, żebyśmy wiedzieli, ile mamy.
Dobra, ja odpoczywam jeszcze przed tym, no.
3, 2, 1, raz.
No, nie jest łatwo.
7. 15. Połowa przewidywań. 16. 20.
Zaczyna się zmęczenie.
2, 1. 3, 5. 3, 6. Dawaj, dawaj! 3, 7.
O kurde.
3, 8.
No powiem tak, no. Tego się spodziewałem, co nie?
Ja taktycznie już przerwałem, żeby zachować siłę na inne konkurencje, szczególnie na tą walkę o pas.
Nie było to łatwe. Odebrało mi to trochę siły, ale pokażę ci w sparingu, że <laughs> dam radę. Czuć łapy. Konkretnie. Szkoda, że nie robiliśmy przysiadów, bo akurat nogi mam mocniejsze.
Właśnie.
Nogi, a łapki?
Uda wielkie. Dobra, posłuchajcie, wybieramy teraz sztangielki i chodzi o to, że im cięższe weźmiemy, tym będzie bardziej to premiowało mnie, ponieważ ja jestem cięższy. Dlatego weźmiemy jak najlżejsze, żeby szanse były wyrównane, ponieważ ja ważę aktualnie 84 kg, a Robson?
74.
Czyli ty zbijasz 8 kg do walki.
No, z 9, 10.
Jak to wygląda? Jaką masz procedurę? Tak oczywiście bez tych tajnych sekretów, których nie można zdradzić.
Czy wiesz, to jest klasyka, nie? Czyli robię hydrolizę, piję dużo wody, wysikuję to, potem na koniec się odwadniam, czyli nie piję już wody, wchodzę do gorącej wody, siedzę tam na przykład 15-20 minut, wchodzę pod kołdry, no i się pocę.
Dobra, wracamy do wyboru sztangielek. Mamy tutaj takie kilogramowe szare i one chyba będą idealne dla nas, co? Wyglądają na duże, więc będzie wyglądało, że to jest ciężko, a tak naprawdę są lekkie.
No przecież wy to będziecie ze 2 godziny trzymać.
Nie, koło 3 minut.
No, powiem tak, po tych pompkach to wcale nie będzie łatwe.
Zadanie numer 2. Trzymamy ręce na boki. Chodzi o to, żeby ręce były wyprostowane. Nie tutaj z przodu, tylko klatka wypchnięta do przodu i trzymamy. Jak ręce opadną poniżej barków, koniec. 3, 2, 1, start. I trzymamy. Jak obstawiasz ile czasu?
2 minuty.
Bary są zmęczone po tych pompkach. Powiem wam, że ja cały czas czuję bary, jeszcze jest pompa. Pamiętajcie o kodzie rekordzista 10% na olimpsport.com. To właśnie to.
Minuta.
Jeszcze on tak na mnie patrzy.
Ja już wymyślam taktykę. Szukam słabych punktów.
No to już jest jak face to face, nie? Gra mentalna. Patrzy się mi w oczy. A ja już ręce opuszczam praktycznie, już mam...
Dawaj, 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 dawaj. Ja nie wiem, czy to udajesz, czy nie.
Nie, poważnie, ciężko. Ile jest?
Połowa.
Niedługo będą 2 minuty.
Dawaj, dawaj. Ajajaj, Robson!
Ja nie mogę. Ej, szczerze, tak mnie tu już zaczęło boleć. Nie, poważnie, szczerze, podziwiam cię.
Dobra, też opuszczam. Ostatnio dużo ćwiczę na barki, więc tutaj się czułem mocny, dlatego sobie to wziąłem. Co, bo takie moje prawo prowadzącego. Biorę sobie dobre konkurencje i w ostatniej dopiero dostanę wpierdziel. <laughs> I teraz najważniejsze, że mój plan strategiczny się powiódł, natychmiast się ubieramy do sparingu i na tym zmęczeniu, na tych zmęczonych łapach tam wchodzimy. Zakładamy na jajce, czy nie?
Założyć.
A ty?
Ja nie mam.
Ja robię to co mistrz, czyli nie zakładam. Ale nie wiem, czy nie masz jajec, czy ochraniacza?
Nie no, ja mam, oczywiście, że mam. <laughs> Mówię, luźno będziemy robić, nie będziemy się... Ja i tak nie kopię, więc nie będę cię kopał po jajach, nie? Nie będę kopał, ponieważ jeszcze po walce jest 2 tygodnie od walki i jeszcze mam lekko rozbite nogi, ponieważ w tej walce bardzo dużo kopałem. No i po prostu to się musi zagoić, a żeby się zagoiło, no to po prostu nie mogę tym w ogóle kopać, ani używać tego.
Pokażę wam swoją szczękę magiczną. Rekordzista. I właśnie z tym kodem macie 10% na olimpsport.com. Tak oficjalnie ostatni raz rękawice miałem na rękach 10 grudnia, kiedy walczyłem na gali High League, wygrałem z Kamilem Hassanem i teraz po 4 miesiącach założyłem je z powrotem i wchodzę do mistrza KSW Roberta Ruchały. Tylko zwycięstwo. 2-0 po dwóch konkurencjach, ostatnia decydująca, sparring, 3 minuty, pełne MMA. Dobra, jestem gotowy.
3, 2, 1, start!
O kurde, uwaga.
Pół minuty.
Jasne, we wrestlingu.
5. Czas.
No! Trochę mi się przypomina jak na ostatniej walce. <laughs> To pozycję miałem akurat.
Chryste, jakie męczący.
Powiem tak, ciężki jest, ciężki jest.
Teraz między nami jest 10 kg różnicy, ja ważę 84, Robert 74. Powiem ci, że ja czułem takie mega wolne łapy. A powiedz mi, jak właśnie byłeś u mnie za plecami, ja wstałem, to jest dozwolony na przykład taki skok na plecy mocny?
Tak. Aha. Dozwolone, ale byś sobie całkowicie wtedy przegrał. Jak się bronisz za pleców, to wstawanie ze mną jest głupie. Obrona stąd, jak byłeś, to najlepiej było mnie zrzucać stąd, tak.
Aha.
Co nie? Jeżeli ze mną wstałeś, to tak, raz, że męczysz nogi, jakbyś ze mną spadł, mi nic nie zrobisz, bo ja spadnę na plecy z tobą. I mam chwyty znowu.
Mam dla was jeszcze jedną rzecz, teraz z Robertem. Zrobimy ostatnią rundę 3-minutową, sam parter. Zakładamy rękawice, to są rękawice do MMA i ja w nich walczyłem na ostatniej gali. To są rękawice high league'owe, ale widzę, że Robson ma chyba te, w których on walczył ostatnio.
Tak, ja mam rękawice z walki w Warszawie z Mikel Bajano. Ściągnąłem je ze ściany, więc od razu po treningu wracają tam i to jest takie, tak jakby puchar, no nie? Też z walki.
Zaszczyt mnie dzisiaj spotkał, nie dość, że nie mogłem. Mam szansę dotknąć pas KSW, może się uda. To jeszcze <laughs> Robert założył rękawice z ostatniej walki.
Tak, no lecimy.
3, 2, 1, akcja. Pół minuty minęło.
Chwyciłeś tę dźwignię, ale tu nie ma duszenia.
Minuta do końca. Pół minuty do końca. 15. 5. I czas.
O kurwa. Zajebiście.
No.
Wytrzymałeś duszenie.
To było super doświadczenie z mistrzem posparować. Potwornie mocny chłop, tak wam powiem. Bardzo silny. Czy zasłużyłem sobie, żeby ten pas móc podtrzymać?
Tak, zasłużył. Wyszedł z duszenia, nawet chyba dwa razy było. Uciekł. Obronił raz obalenie, więc zasłużył.
Czyli wielka chwila. Pas KSW trafia w moje ręce.
Proszę bardzo. Zasłużony. Pięknie siedzi.
Ale ciężki, o Chryste panie, to jest prawdziwe złoto. Ja już ci go nie oddaję. To ja lecę do Warszawy, siema.
Na razie trzyma się, dzięki bardzo.
A tak serio to chciałem Robertowi bardzo podziękować, bo móc sparować z mistrzem KSW to jest dla mnie wielkie wydarzenie, także dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, że przyjechaliście.
3, 4, tylko.
Tylko zwycięstwo!
Dokładnie.